Witajcie, dzisiaj kolejny film z pleneru i dzisiaj opowiem Wam o tym, jak otworzyć trzecie oko, czyli czakrę trzeciego oka. Powiem Wam dzisiaj o wszystkich czakrach, jak one funkcjonują, do czego są przeznaczone, do czego nam w ogóle są potrzebne czakry. Otóż mamy siedem czakr tak naprawdę. Czakra trzeciego oka jest drugą czakrą po czakrze korony, która jest, można powiedzieć, na czubku głowy i ma formę stożka. Czakra korony jest, ma białe światło i przez czakrę korony wpływa do naszej duszy energia ze źródła. Czakra trzeciego oka to jest druga, kolejna czakra. Ma kolor, kolor jasno-niebieski i te dwie czakry służą nam tak naprawdę do kontaktu ze Stwórcą. Poprzez te dwie czakry źródło kontaktuje się z nami, pozwalamy, mamy możliwość widzieć bądź słyszeć głos Stwórcy. W szczególności można powiedzieć, że te dwie czakry, czakra korony i czakra trzeciego oka, one działają jak antena i odbiornik telewizyjny. Czakra korony pozwala nam odbierać bezpośrednio myśli od źródła, więc można e, mieć kontakt ze źródłem bez widzenia trzecim okiem. Natomiast w momencie, kiedy macie zarówno drożną czakrę czy koronę, jak i trzeciego oka, możecie widzieć w medytacji. Możecie widzieć nawet przy otwartych oczach energię. Do tego właści- właściwie służą te dwie czakry. Natomiast mamy jeszcze pięć pozostałych czakr i czakra gardła, która jest niebieska, no, służy do zasilania organów, między innymi grasicy, tarczycy, gardła. Czakra serca, która ma kolor jasnozielony, czakra splotu słonecznego, która ma kolor jasno-żółty, czakra sakralna, która ma kolor jasno-pomarańczowy i czakra podstawy, która jest bliżej ogona, to jest czakra, która ma kolor jasno-czerwony i ta czakra zasila między innymi nogi, ale co jest bardzo ważne, ta czakra pozwala nam także pozyskiwać energię z ziemi, o ile chodzimy właśnie boso. Ludy, które na przykład w Afryce, które chodzą boso, potrafią otrzymać, pobrać właściwie z ziemi nawet do pięćdziesiąt procent więcej energii niż ludzie, którzy chodzą, na przykład Europejczycy chodzą w butach głównie. To pozwala im czuć się lepiej, to pozwala im czuć się szczęśliwymi. Pomimo, że nie mają za dużo rzeczy, nie mają dóbr, które mamy my, Europejczycy, to mimo wszystko czują się zdecydowanie lepiej, szczęśliwsi niż osoby, które no, nie mają możliwości chodzić boso na przykład ze względu na klimat, ale nie tylko, także ze względu na przykład na to, że mamy przekonania, że chodzenie boso jest mm, synonimem ubóstwa, że człowiek, który nie ma butów, nie chodzi w butach, to znaczy, że nie ma pieniędzy. I ludzie, którzy pozbywają się tych uprzedzeń, jak na przykład Wojciech Cejrowski, który chodzi boso, nie wiem, czy nadal chodzi boso, ale robi coś, co wydaje się głupie, ale tak naprawdę jest bardzo mądre pod względem pozyskiwania energii. I ludzie, którzy zrozumieją z czasem, że energia to jest podstawa naszej, naszego zdrowia, naszej, naszego dobrego samopoczucia, przestaną mieć takie opory, żeby na przykład choćby latem chodzić boso. Wróćmy jednak do czakry trzeciego oka i korony. Oczywiście ludzie chcą otworzyć czakrę trzeciego oka, ale ważne jest też, wszystkie czakry są ważne, ale do kontaktu ze źródłem potrzeba obu czakr, czakry korony i czakry trzeciego oka, ponieważ jeżeli macie zablokowaną czakrę korony, to możecie tylko i wyłącznie otrzymać wizję od bytów demonicznych, które będą się poddawały za różne istoty, będą wam robić wizję, a wy wizje najczęściej kłamliwe. Będziecie wierzyli, że macie kontakt, możecie medytować, ale tak naprawdę będą to tylko i wyłącznie fałszywe przekazy, które będziecie ewentualnie, czasami coś wam dadzą, ale najczęściej to jest za, za kontrakt, za waszą energię. Dlatego jak oczyścić czakrę trzeciego oka i czakrę korony? Tylko i wyłącznie energią Stwórcy, energią, energią źródła, ponieważ tylko Stwórca ma możliwość oczyścić wam czakry. My, gdy to robimy, robimy to w medytacji, ale też prosimy Stwórcę, by zesłał swoje światło, swoją energię na czakry i by ta energia źródła oczyściła wasze czakry, czakry waszych dzieci i dzięki temu byście mogli zarówno mieć przekazy od Stwórcy, myśli od Stwórcy, prowadzenie od Stwórcy, ale także byście mogli widzieć, na przykład w medytacji, byście mie- mogli mieć sny właściwie świadome, byście mogli odczuwać energię, co jest też bardzo ważne i to jest jeden z objawów, że te czakry wasze zostały oczyszczone. W momencie, kiedy ludzie mają oczyszczone czakry, zaczynają czuć energię. Jeżeli zwracacie się oso- do osoby, na przykład jakiegoś ezoteryka, żeby wam niby oczyścił czakry, ale prosicie go, żeby to zrobił z wahadełkiem, to w konsekwencji najczęściej te czakry będą jeszcze bardziej zablokowane. Jest wiele, wielu ezoteryków, nawet większość tych, którzy robią to za pomocą nie wiadomo czego, jakichś zabiegów ezoterycznych, energii, wahadełek, próbują niby oczyszczać wam czakry, albo co gorsza jeszcze, tworzą nagrania medytacyjne na otwarcie konkretnych czakr. To są pułapki. Nie słuchajcie tych nagrań, ponieważ Najczęściej nie tylko byt się pojawi w waszej przestrzeni i przejmie przedmioty w waszej przestrzeni, czyli na przykład jeżeli słuchacie medytacji na otwarcie czakry podstawy, nie dość, że przyjdzie byt, może wam włożyć energię w czakrę podstawy, to jeszcze przejmie łóżko, na którym leżycie i słuchacie danej medytacji. Więc warto jest, żebyście wiedzieli, że tego typu praktyki prowadzą do wielu problemów. Problemów z pozbyciem się tych energii, pozbyciem się bytów i ingerencji ich. Więc nie zwracajcie się do ezoteryków. Natomiast jak możecie sami to zrobić? Oczywiście to pewnie najbardziej Was interesuje. Najprostszy sposób to po prostu poprosić Twórcę, Twórcę miłości, tymi słowami: proszę Cię, ześlij energię źródła, swoją energię na moje czakry i oczyść wszystkie moje czakry z każdych zbędnych, niekorzystnych dla mnie energii. Oczyść do stanu pierwotnego, tak bym mógł pobierać pełną energię poprzez czakry, którą do mnie wysyłasz. Taka modlitwa, taka prośba do Stwórcy powinna pomóc, o ile będziecie mieli wiarę, bo źródło zrobi tylko tyle, ile, na ile wy wierzycie. Jeżeli nie wierzycie w to, to nic się nie zadzieje. Ale nie próbujcie szukać innych sposobów. Po prostu zwiększcie swoją wiarę i prędzej czy później to zadziała. Ta modlitwa, bo źródło zobaczy, że wierzycie w to, że to się stanie. Wasza wiara będzie o tym decydowała, a nie poszukiwania ezoteryków, którzy zrobią to za was, bądź wyręczą źródło, bo mówię, tylko źródło, tylko Stwórca może wam w tym pomóc. My zawsze zwracamy się tylko i wyłącznie do źródła, do Stwórcy i energią Stwórcy oczyszczamy wasze czakry. A jeden z objawów tego, że to się stało, to jest już w pierwszej kolejności zaczynacie czuć energię. Czuć energię negatywne, czuć także, także energię demoniczną, bo to nie jest to samo. Jaka jest różnica pomiędzy energiami negatywnymi a energiami demonicznymi? Na przykład e, skóra zwierzęca, na przykład od, e, z butów, ma negatywną energię. Dlaczego? Bo zwierzę było zabijane, było w strachu i ta energia się przenosi także na skórę. Podobnie mięso. Gdy się skupię na przykład na, na mięsie, to czuję po prostu ból głowy i ponieważ mięso ma negatywną energię, ale energia demoniczna jest o wiele silniejsza najczęściej, w przedmiotach umieszczona. Często czuć na przykład mdłości, jak się skupicie na jakimś przedmiocie. Czasami w ogóle wystarczy pomyśleć o jakimś przedmiocie. Nie? Ktoś wam powie o czymś, wspomni o czymś, a już czujecie energię tego przedmiotu. I tym, tym jest właśnie odczuwanie energii. I takie możliwości się pojawiają w momencie, kiedy macie odblokowane czakry. A im bardziej czakry są zablokowane, tym gorzej tę energię odczuwacie i tym gorszy macie kontakt ze źródłem. Tym mniejsze jest prowadzenie od źródła, a większe, coraz większe prowadzenie od bytów, czyli tak naprawdę byty zawsze was prowadzą do problemów. Tak żebyście mieli jak najwięcej problemów, bo oni dzięki temu, że macie problemy, Czepią z was energię, bo się martwicie, bo macie zmartwienia, bo macie problemy, macie problemy finansowe, wasze związki się rozpadają. Oni właśnie w taki sposób was prowadzą. Im więcej mają włożonej energii w waszą duszę, wasze ciało subtelne. Także pamiętajcie o tym. Jedyna możliwość, by otworzyć trzecie oko, to zwrócić się do Stwórcy, do Twórcy Miłości. W modlitwie, prośbą, z wiarą. Jedyny sposób, bądź drugi sposób to jest medytacja. A nie ma innego sposobu. Każdy inny sposób jest pułapką. To wszystko, co chciałem Wam powiedzieć. Zaczyna padać deszcz, więc muszę się zbierać do domu, bo jak to wysłała mi żona zdjęcie kota, który czeka w drzwiach na mnie, więc muszę e, no, pędzić do domu, żeby kotka nie, nie za bardzo się zamartwiała, gdzie jestem. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!